W sercu Parku Narodowego Lore Lindu w Indonezji leży Dolina Bada, miejsce pełne tajemniczych kamiennych dzbanów i humanoidalnych posągów, których pochodzenie i przeznaczenie pozostają zagadką. Albert Kruit, misjonarz i etnograf, był pierwszym, który na początku XX wieku przedstawił światu megality z Doliny Bada. Jego badania zwróciły uwagę na tajemnicze kamienne struktury, które zdawały się być odwiecznym elementem krajobrazu. Kruit zauważył, że miejscowa ludność przynosiła ofiary pod posągi, ale nie miała żadnych informacji na temat ich twórców. Największy odnaleziony posąg znany jest jako Palindo, co w Indonezji oznacza artystę i ma ponad 4 metry wysokości. Jego dokładna waga nie jest znana, ale prawdopodobnie wynosi około 10 ton. Wiele osób zauważyło niezwykłe podobieństwo między posągami indonezyjskimi a innymi megalitycznymi tworami na całym świecie, takimi jak na przykład kamienne figury w San Agustin. Jeśli porównamy je z rzeźbami Moai z Wyspy Wielkanocnej, podobieństwa stają się jeszcze bardziej uderzające. Tę samą postawę rąk można zobaczyć na rzeźbach na filarach jednego z najstarszych na świecie megalitycznych stanowisk Göbekli Tepe. Kolejny posąg z Turcji, znany jako Człowiek Urfa, uważany jest za najstarszą, znaną naturalnej wielkości rzeźbę postaci ludzkiej na świecie, datowaną na około 9000 lat przed naszą erą. Po raz kolejny figura prezentuje tę samą postawę i ułożenie rąk. Ale jak to wszystko możliwe? Dlaczego widzimy podobną symbolikę w różnych kulturach rozsianych po całym świecie? Czy istniał jakiś związek, a może jakaś globalna, starożytna cywilizacja, która połączyła wszystkie te miejsca? Jeszcze dziwniejsze od posągów są gigantyczne, cylindryczne dzbany z Doliny Bada. Te starożytne artefakty znalezione w Parku Narodowym Lore Lindu, obszarze chronionym o powierzchni 2200 km2, nadal stanowią zagadkę zarówno dla badaczy, jak i mieszkańców. Położona na południe od parku Dolina Bada jest domem dla setek masywnych kamiennych dzbanów, znanych lokalnie jako Kalamba. Pomimo ich ogromnego znaczenia, wiele informacji na temat tych megalitycznych struktur pozostaje nieodgadnionych. Dokładny wiek kamiennych dzbanów jest niepewny, jednak szacuje się, że mają od 1000 do 5000 lat.
Ich tajemniczość potęguje fakt, że miejscowa ludność twierdzi, że nie ma z nimi jakiegokolwiek historycznego związku. Kamienie użyte do ich stworzenia nie pochodzą z Doliny Bada. To sugeruje, że zostały przetransportowane z odległego miejsca. Termin Kalambas tłumaczy się jako wanny dla króla, co dodaje intrygującą, ale zagmatwaną warstwę do ich tajemniczości. Trudno wyobrazić sobie króla kąpiącego się w wannie znajdującej się pośrodku niczego, nie mówiąc już o konieczności posiadania setek takich wanien rozsianych po rozległej dolinie. Co więcej, dzbany były kiedyś przykryte ciężkimi kamiennymi pokrywami, co wskazuje, że nie były przeznaczone do kąpieli. Pokrywy te są tak masywne, że ich przenoszenie byłoby niezwykle trudne, a to sprawia, że koncepcja ich użycia jako miejsca kąpieli jest jeszcze mniej prawdopodobna. Z drugiej strony naukowcy uważają, że były one używane jako grobowce. Jednak ta teoria jest również mało prawdopodobna, biorąc pod uwagę, że niektóre z nich nie są nawet wystarczająco głębokie, aby zmieścić w nich ludzkie ciało. Wiele kamiennych pokryw posiadało wyrzeźbione wzory zwierząt, które dziwnym trafem nie pasowały do żadnego z lokalnych gatunków występujących w tropikalnej dżungli Sulawesi. Na niektórych dzbanach można nawet dostrzec obrazy przedstawiające ludzkie postacie lub twarze. Jednak najbardziej niezwykłe okazały się kamienne naczynia, które posiadały idealne, poziome linie. Niektórzy uważają, że dzbany zostały wykonane przy użyciu jakiejś technologii zmiękczania kamienia, która pozwoliła ich budowniczym kształtować je niczym glinę. Ale jak to możliwe? W jaki sposób zamieniali twardy granit w miękki materiał? Co więcej, jaką technologię posiadali, aby móc obracać tymi gigantycznymi kamiennymi dzbanami, których prymitywni ludzie nie byliby nawet w stanie podnieść? Niektóre teorie sugerują, że dzbany mogły być używane do procesu separacji minerałów. Potwierdza to fakt, że w okolicznych obszarach występuje granulowane złoto w wysokich stężeniach. Czy wszystko, co do tej pory obserwujemy, jest dziełem prehistorycznej cywilizacji, która tysiące lat temu posiadała jakiś rodzaj zaawansowanej technologii?
W Laosie, który jest oddalony o około 3000 kilometrów od Doliny Bada, znaleziono niezwykle podobne kamienne dzbany. Jeśli porównamy wzory na przykryciach indonezyjskich dzbanów z tymi znalezionymi w Laosie, zobaczymy wyraźną korelację. Czy to oznacza, że są zbudowane przez tę samą cywilizację? Płaszczyzna dzbanów w Laosie jest jednym z najbardziej intrygujących stanowisk archeologicznych w Azji Południowo-Wschodniej, na którym znajdują się około 3000 dużych kamiennych naczyń, różniących się jedynie wielkością. Artefakty są rozmieszczone w ponad 90 różnych miejscach i są wyrzeźbione z piaskowca, granitu i wapienia. Większość dzbanów jest cylindryczna, z płaskim lub lekko wypukłym dnem i często mają krawędź u góry oraz wyrzeźbione wzory. Na niektórych stanowiskach znaleziono pokrywy, co sugeruje, że podobnie jak dzbany z Indonezji, naczynia z Laosu również były pierwotnie przykryte. Niestety większość znalezisk jest potłuczona, ponieważ obszar ten został mocno zbombardowany przez siły amerykańskie podczas mało znanego konfliktu zwanego Tajną Wojną. Podczas wojny domowej w latach 1964 do 1969 obszar ten był celem sił powietrznych Stanów Zjednoczonych walczących z Wietnamem i laotańską grupą komunistyczną. Ciężkie bombardowania zniszczyły wiele kamiennych dzbanów w regionie. Zrzucono tam ponad 262 miliony bomb kasetowych, z czego około 80 milionów nie eksplodowało, co stanowiło śmiertelne zagrożenie dla każdego, kto zboczy ze znanych, bezpiecznych ścieżek. Do tej pory oczyszczono 7 miejsc, w których znajdują się dzbany. Mieszkańcy Laosu mają starą legendę o dzbanach przekazywaną z pokolenia na pokolenie. Wierzyli, że Laos był kiedyś domem dla rasy olbrzymów dowodzonych przez ich króla Hun Cheunga. Giganci toczyli długą i ciężką wojnę ze złym wrogiem, ostatecznie wychodząc z niej zwycięsko. Aby uczcić i wznieść toast za jego zwycięstwo, potrzebne były ogromne ilości wina ryżowego, znanego jako Lao Lao. Do warzenia i przechowywania tego wina król Hun Cheung nakazał stworzenie ogromnych kamiennych dzbanów, które służyły nie tylko do przechowywania wina, ale również jako ogromne naczynia do picia dla gigantów.
Co sądzisz o gigantycznych kamiennych dzbanach? Czy są one wytworem zaawansowanej cywilizacji, której nie znamy? Daj znać w komentarzu, a jeśli podobał Ci się odcinek, zasubskrybuj kanał po więcej ciekawostek. Cześć!